Witam Was serdecznie na kolejnym vlogu z moich przygotowań na Olimpię. Zostały 2 tygodnie do Olimpii. Czuję się w porządku. Jeśli chodzi o stan fizyczny, no to jestem już troszeczkę zmęczona, nie ukrywam tego. Te przygotowania są dla mnie trudniejsze niż poprzednie, ponieważ staramy się tą sylwetkę jeszcze bardziej dociąć. A jak już wiele razy wspominałam, no, z tym u mnie docięciem jest trudno. Mój organizm się dosyć mocno broni, no ale jak widzicie sami na Instagramie, idzie to w dobrym kierunku. Ja jestem na ten moment bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że sędziowie też to docenią. Jesteśmy w tym momencie na mojej siłowni. Swój trening zaczynam od pozowania. Będziecie mieć okazję zobaczyć tutaj taki fragment właśnie mojego układu, a później zobaczycie też takie urywki z treningu. Troszeczkę dzisiaj też pogadamy razem z Łukaszem, ale to dowiecie się w dalszej części vloga, więc koniecznie oglądajcie.
Watch me fight like a warrior. Watch me rise up like a champion. I'm coming for you. I'm coming for you. Knock me down, I'll be back for more. Nothing can stop me. I'm the champion. I've been waiting for you. I've been waiting for you. When the shadows come and cover the horizon, I will be the one to slay all the giants. It's been a long time coming, I've been waiting for you. It's been a long time coming. Watch me fight like a warrior.
Cześć, także dzisiaj taki vlog nietypowy, gdzie pokazujemy cały dzień, jak wygląda, bo to już były wcześniej. Tak naprawdę to już będzie ostatni vlog przed zawodami, już na pewno za tydzień nie będziemy go kręcić. Postaramy się coś z całego wyjazdu zmontować, mam nadzieję, że się uda. Przynajmniej jakieś takie urywki z całego tygodnia.
No dokładnie.
No i co, dzisiaj chcieliśmy poruszyć jeszcze temat tej końcówki przygotowań i myślę, że wiele osób też zaciekawi, bo wiele osób się też gdzieś tam pyta, w prywatnej wiadomości, wielu znajomych też, jakie są koszta na przykład takiego wyjazdu na Olimpię. Także dziś przedstawimy mniej więcej, jak to wygląda. Więc tak, zacznijmy od tego, no w tym momencie jesteśmy tak naprawdę 2 tygodnie do Olimpii, bo za 2 tygodnie dziś mamy czwartek, 1 grudnia. Ania startuje w piątek za równe 2 tygodnie, czyli za 15 dni dokładnie. Także co, no forma jest już praktycznie gotowa. Tak naprawdę ten tydzień ciśniemy mocno do końca i gdzieś tam już w połowie pewnie przyszłego tygodnia będziemy troszeczkę luzować, zaczynać stopować z cardio i tak dalej. Ostatni tydzień to już będą takie manipulacje tak naprawdę, bo tam będziemy na miejscu. Nie wiemy, jak to się wszystko ułoży z treningami i tak dalej, choć na pewno będziemy mieli warunki, żeby to zrobić. Aczkolwiek wiadomo, no jedziemy daleko za ocean, także wiadomo, zawsze jakieś tam, że tak powiem, losowe sytuacje się trafiają i jakoś to trzeba będzie zorganizować. Także o wszystkim będziemy decydować na miejscu. Postawiliśmy, tak jak mówiliśmy, po zawodach w Pradze na to, co chcieliśmy, czyli Ania zrobiła taką chyba życiową, na pewno życiową formę, jeśli chodzi o kwestię docięcia. Czy będzie mniejsza? <laughs> Mówiąc szczerze, no mało mniejsza, tylko troszeczkę bardziej docięta, a raczej dużo bardziej docięta, ale no wiele z tego rozmiaru nie straci, no bo po prostu Będzie na pewno jedną z większych masą mięśniową lub nawet może i największą zawodniczką na tej scenie. No ale dzięki temu.
Tak przypuszczamy.
Tak przypuszczamy, zobaczymy.
Zobaczymy. Sama jestem ciekawa, jak to będzie, bo...
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale no, grunt, żeby dobrze się zaprezentować i żeby ją zapamiętano po prostu, tak? Miejsce już nie jest takie ważne. Wiadomo, że fajnie było być w top 10, ale to jest już tak naprawdę drugorzędna sprawa. No i tyle. Teraz co do samego wyjazdu, właśnie co do tych kosztów. Od razu powiem może na początku, że te koszta dla nas bardzo mocno spadły ze względu na naszego znajomego Patryka, który po prostu nam, Karpiuka, którego pozdrawiamy, jak będzie oglądać oczywiście.
Tak, pozdrawiamy.
Niedługo się zobaczymy, <laughs> także bo no, odeszły nam ogromne koszta, tak lecimy tydzień przed, nie musimy sobie załatwiać noclegu. Patryk nas ugości, przyjmie na swoim domu w Chicago. Z Chicago leci razem z nami i ze swoją narzeczoną na Olimpię. Później wracamy jeszcze do niego na jeden dzień i w poniedziałek wracamy z Chicago już do Polski. Także tu nam odeszły ogromne koszta, bo to by doszło, no przypuszczam, że kilka nawet tysięcy dobrych na to.
No.
Ale jak to wygląda? Zacznijmy od najdroższej kwestii tak naprawdę, czyli tak, bilety.
Czyli bilety.
No, nie lecimy klasą ekonomiczną, po prostu ze względu na to, że to jest długi bardzo lot. Ja bym raczej nie wytrzymał w tej klasie ekonomicznej, bym tam po prostu chyba nie wysiedział, nie wiem, położyłbym się chyba na korytarzu. <laughs> Lecimy nie biznes klasą, ale Economy Plus.
<laughs>
To jest w sumie bardzo podobne, bo mieliśmy zamysł lecieć biznesową klasą, ale te bilety byłyby jeszcze dwa razy droższe. Klasa Economy Plus wyszła nas tak naprawdę za bilety do Chicago w tą i z powrotem no 14 tysięcy złotych. To jest koszt samych biletów, do tego jeszcze dochodzą bilety z Chicago do Vegas, ale to już jest niewielki koszt tak naprawdę, bo to jest 200 dolarów na osobę, czyli 400 dolarów. Misia, przeszkadzasz mi i mnie rozpraszasz, nie kręć się. 200 dolarów na osobę w tą i z powrotem. 400 dolarów, czyli na obecny moment dolar kosztuje prawie 5 zł, czyli jakieś 2000, to już mamy 16. Tak naprawdę no, dochodzą koszta tutaj związane z takim bezpośrednim przygotowaniem na scenę. To Ania może powie, bo ona tam bardziej wie, co ona ma zrobić, co musiała kupić i tak dalej.
Tak, jeśli chodzi na przykład o makijaż, to w Europie Na zawodach takich europejskich, na których dotąd byliśmy, to koszt na przykład zrobienia makijażu to jest około 500 zł. No wiadomo, jeżeli dziewczyna potrafi sama się malować i zrobić taki makijaż sceniczny, no to ten wydatek
Jest mniejszy.
jest mniejszy, nie? Jeśli chodzi o Stany, to tutaj za makijaż na przykład już tam na Olimpii dziewczyna chciała ode mnie ponad $400, czyli to jest 2000 zł.
Kolejne 2000 zł.
No jest po prostu, byłam sama w szoku, że można tyle żądać za makijaż. I tutaj też miałam duże szczęście, ponieważ jak wiecie, jeśli chodzi o kobiety, to ja startuję i Wiktoria. I Wiktoria, tak, Wiktoria Gąsior.
Gąsior.
I Wiktoria po prostu zadeklarowała się, że mi pomoże i że mnie umaluje. Wiem, że ona robi bardzo ładne makijaże, sama sobie z tym radzi, więc skorzystam z jej pomocy. No i tutaj też mi odpada w tym momencie ten wydatek, co jest dla nas teraz.
Tak, ale przejdźmy do to, co musiałaś po prostu zapłacić, malowanie i tak dalej, bo nie ma za darmo niestety dla zawodników Olimpii.
Tak, te wszystkie usługi, czyli tanning, czy powiedzmy na przykład jakieś tam zdjęcia, no to wszystko jest odpłatne, tak? W Europie opalanie natryskowe to też kolejne około 500 zł, tak? W Stanach wiadomo, drożej, tak? Tutaj zapłaciłam prawie 700 zł. Tak samo jakieś tam zdjęcia ze sceny, tutaj też kolejne 500 zł albo i więcej, tak? Bo to zależy od fotografa i od ilości zdjęć, które zrobił. Jeśli chodzi o Olimpię, to tutaj akurat takiej, że tak powiem, usługi nie ma. Wręcz w drugą stronę tutaj mi oferowano właśnie jakieś różne sesje, nawet płatne, więc to też dla mnie było zaskoczenie, że tutaj już na takim poziomie proponują właśnie, że zapłacą za to, że się zgodzisz na jakąś tam, powiedzmy, sesję, więc co jeszcze?
No ale tutaj już jak doliczyłaś, no to mamy no 17 tysięcy na troszkę ponad, tak?
No,
Co nam dochodzi jeszcze? Hotel, ponieważ hotel mamy na Olimpii od środy, tak? To jest, tutaj pokrywa ten koszt Mister Olimpia, tak?
tak.
Do soboty, tak? Do nocy z piątku na sobotę. No niestety no, My chcemy zostać jeszcze w niedzielę, bo tak byśmy musieli się pakować na szybko i tak dalej.
Chcielibyśmy jeszcze zobaczyć, wiadomo, tak, występ w sobotę kulturystyki i innych kategorii.
Tak, a tak byśmy musieli... Tak, byśmy musieli się pakować i szybko tak naprawdę uciekać. Więc no, to jest Vegas, Vegas rządzi się swoimi prawami i tak się chciałem zaklepać noc na ten jeden hotel, bo ja mam jako ciekawostkę, to wszystkie dni w tygodniu ten sam hotel, w którym my przebywać będziemy, noc w nim kosztowała $45 za pokój dla dwóch osób, czyli całe nic. Weekend, w którym jest Olimpia, ta cena wzrosła do $405 za noc. <laughs> Także no niestety tak jest.
Niesamowite.
A następne dni później znowu jest $45. Także tak mi powiedział mój znajomy właśnie Patryk, to jest Vegas, no oni rządzą się swoimi prawami. Jakby powiedzieli $2000, to i tak by się znaleźli tacy ludzie, którym te 2000 jest tak naprawdę niczym i oni by zapłacili po prostu, żeby tam być, tak? Także znaleźliśmy tańszy hotel na tą jedną noc, bo tylko jedną noc potrzebujemy. No ale to wydatek niewielki, ale to jest około kolejne 1200 zł, czyli mamy tutaj już tak naprawdę 18 tysięcy, nawet ponad. Co nam jeszcze tak naprawdę no, dochodzi z tych kosztów? To chyba takie największe koszta, prawda? Wiadomo, no tam nie wiemy ile wydamy na jedzenie i tak dalej, ale doliczamy na to pewnie no, 2 co najmniej tysiące złotych.
No, ja dużo jeść nie będę, więc
<laughs> No tak, ale wiadomo, no
ze mną wyjazdy akurat są bardzo ekonomiczne pod tym względem, bo
mogą być jakieś tutaj właśnie, że tak powiem, niespodzianki i tak dalej, także liczymy kolejne.
tak.
Także taki wyjazd po kosztach, bo tak jak powiedziałem, dzięki Patrykowi odszedł nam naprawdę duży, duży koszt na gdzieś tam wynajem hotelu na cały tydzień. Także no dzięki temu mamy uszczuplone te koszta. No i wiadomo, no sama podróż, bo to też można doliczyć paliwo w jedną stronę na lotnisko, w drugą stronę do Warszawy. No teraz też trochę kosztuje, samochód trochę pali, parking na cały tydzień to też kolejne jakieś 1000 złotych, także co? Także no około 2000 myślę, przepraszam, 21, 22 tysięcy. Taki wyjazd będzie nas dla dwójki kosztował tanim kosztem, nie? Tanim kosztem, można to tak ująć. Także tak to wygląda. No, nie jest to tanie, nie, oczywiście to wszystko pokrywamy ze swojej kieszeni, bo nie mieliśmy żadnego sponsora, który nam by tam się dołożył, chociaż w drobnej części. No i no, jednak, żeby jeździć startować, trzeba mieć pieniądze. Tutaj to są Stany Zjednoczone, także ten koszt rośnie, no ale nawet każde zawody europejskie to jest tak naprawdę wydatek, zależy wiadomo od państwa, ale między no, 5 a 8 tysięcy złotych każdy jeden wyjazd kosztuje, prawda, na zawody.
Także no tak to wygląda jako ciekawostka.
Miejcie to zawsze na uwadze, bo dużo osób bardzo, bardzo chce zdobyć kartę, ale na przykład nie ma w ogóle świadomości, jakie są później koszta. Myślą, że no jestem już, mam kartę pro i super, nie? I będzie ekstra, no ale wydatki są, tak? To, że jesteś prosem, to nie znaczy, że wszystko będziesz miał za darmo, nie? Ja bym powiedziała, że koszty są no, takie same jak startując jako amator.
Tak, jedynie ci odchodzi no, koszta wpisowe, ale cała reszta kosztów rośnie.
Te wpisowe, tak, no te wpisowe, no. Ale cała reszta kosztuje tak naprawdę tyle samo albo więcej, no.
Tyle samo, a nawet można powiedzieć, że wzrasta, tak, no bo także wychodzi to na to samo.
No więc
A zawody wygrywa jedna osoba, pozostałe miejsca są jakieś tam śmieszne pieniądze. Nawet za pierwsze miejsce, tak naprawdę tylko w kulturystyce są jakieś tam konkretne pieniądze.
tak.
A w innych kategoriach to tak naprawdę jeśli wygrasz, to w najlepszym przypadku ci się zwraca wyjazd, tak?
Tak, no tak jak ja wygrałam tutaj na Węgrzech i w Rumunii, to kwota to jest około 2000 dolarów, więc możecie sobie przeliczyć na złote i no tak naprawdę to ta podróż nam się zwróciła.
Tak. W Węgrzech i w Rumunii. Tak, 2000 dolarów.
A gdybym zajęła drugie, trzecie miejsce, to nawet podróż nie zwróci, więc trzeba mieć to na uwadze, że jednak się dokłada do tego wszystkiego, nie?
To nawet ta podróż by się nie zwróciła, tak. Także to jako ciekawostka. No i tak jak powiedzieliśmy, postaramy się coś nagrać z tych Stanów Zjednoczonych. Mam nadzieję, że coś ciekawego uda się złożyć. Możecie jakieś ciekawe osoby spotkać. Także no, co się uda, to się uda. Ja postaram się ze swojej strony, żeby no, jakiś tam materiał był. Jeśli nic się, że tak powiem, nie pokiełbasi.
Oby nie.
No tak, nie no.
Chociaż z nami to my mamy zawsze jakieś przygody, ale później przynajmniej mamy co wspominać.
Także dzięki za obejrzenie.
Tak, dziękujemy.
Trzymajcie kciuki za Olimpię. Pozdrawiamy.
Na razie.